Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Salamucha. Widzę, że są tutaj też osoby, z którymi miałem już przyjemność współpracować. W dwóch zdaniach na mój temat. To, co Was najbardziej dotyczy i interesuje, podejrzewam wszystko, co jest związane z giełdą i, i z rynkiem finansowym. Zajmuję się tym od przeszło dziewięciu lat. Od czterech lat prowadzę już oficjalnie bloga, a od trzech dzielę się swoimi inwestycjami online, czyli zawsze każdą inwestycję, którą realizuję na rynku, zawsze wpis o tej inwestycji oraz jej wynikami, efektami końcowymi, zawsze zamieszczam to na swoim blogu. I podczas dzisiejszego, dzisiejsza prezentacja przewidziana jest na godzinę czasu. Podczas tej prezentacji przerobimy trzy, cztery części materiału. Pierwsze, podsumowanie, tym razem nie miesiąca, ale całego roku inwestycyjnego. A więc dzisiaj podsumujemy dwa tysiące piętnasty rok z jej finalnym efektem, jak to wyszło w tym procesie inwestycyjnym. Druga część, zrobimy test inwestora. A więc po dzisiejszej prezentacji uzyskasz konkretną informację na temat tego, jak i czy ty mógłbyś być inwestorem, ponieważ wokół tego zawodu jest wiele mitów, legend, a więc dziś bardzo konkretnie i już myślę, że dla uczestników ostatecznie rozprawimy się z tym tematem. No i ostatecznie podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat tego, co może wydarzyć się w dwa tysiące szesnastym roku na polskiej giełdzie papierów wartościowych. Oczywiście jest też przewidziany czas na zadawanie pytań, a więc zaczynamy. Pierwsza część, podsumowanie inwestycyjne dwa tysiące piętnastego roku. Podca-, podczas szkoleń zawsze podkreślam, że najprościej jest zwizualizować inwestowanie jak wspinaczkę. Tą, jak widzicie tutaj na zamieszczonym slajdzie, jest to wspinaczka oczywiście sportowa i to, o co tam w niej chodzi, to jest, żeby dobierać i uchwycić się tych dobrych kamyków, które byłby, byłyby w stanie nas utrzymać. I w takiej sytuacji identycznie wygląda to na rynku finansowym, ponieważ tu również chodzi o wybór dobrych inwestycji. I tutaj nie ma, nie należy mieć złe, zbędnych nadziei, że tylko dobre inwestycje wybieramy. No niestety, tak jak chirurg nie może obawiać się krwi, tak również inwestor nie może obawiać się błędnych decyzji. Ale po to mamy tą linkę, a w naszym zawodzie limit stop, że w sytuacji, gdyby okazało się, że kamyk, za który uchwyciliśmy i staramy się na nim wesprzeć, okazałby się słaby, to nigdy nie spadniemy na same dno. I identyczną zasadę ma w naszym portfelu realizować inteligentny money management, a tutaj już bardzo konkretnie limit stop.
I też jedno z moich ulubionych powiedzeń, o hossie i o bessie dowiemy się w momencie, gdy one się już zakończą. Nie liczcie na to, że z góry będziecie wiedzieli, jak potoczy się sytuacja w dwa tysiące szesnastym roku, albo to, co, że musicie wiedzieć, jak to się wszystko rozegra, żeby zarabiać pieniądze. Wystarczy, że dobrze będziecie się orientowali na tym, co się dzieje tu i teraz i uwierzcie mi i co zaraz Wam udowodnię, wystarczy to do tego, żeby zarabiać pieniądze na giełdzie. Co można powiedzieć o dwa tysiące piętnastym roku? Tu widzicie na zamieszczonym slajdzie pierwsze cztery miesiące od stycznia do kwietnia, bardzo zyskowne, bardzo ciekawy moment rynkowy. W te pierwsze cztery miesiące mój portfel całościowo wzrósł o ponad piętnaście procent, a więc ten cel, który ja sobie zawsze zakładam z każdym rokiem, że to jest minimum piętnaście procent, to jest taki cel, z którymi czy z ludźmi, z którymi współpracuję, albo moimi uczniami, zawsze go staramy się osiągnąć, a więc tu został ten plan wykonany w kwietniu. I gdybyśmy radykalnie podchodzili do tego, że piętnaście procent i basta, no to można byłoby powiedzieć, że po pierwsze, widząc po wykresie, mielibyśmy ogromne szczęście, ponieważ kolejne osiem miesięcy uk-, okazało się niezwykle stratne dla całego rynku. A dla nas jak to wyglądało? Otóż w dwa tysiące piętnastym roku na rynku akcyjnym w Polsce oficjalnie, czyli wszystkie te transakcje w momencie, kiedy były zajmowane pozycje, jak również zamykane, wszystkie te transakcje zostały opublikowane u mnie na blogu. I w ciągu dwa tysiące piętnastego roku zrealiz-, zrealizowaliśmy siedemnaście pozycji. Do tej pory nadal w portfelu trzymamy dwie transakcje, Mennica i G T C, obie spółeczki na niewielkim, ale bardzo konkretnym zysku w granicach siedmiu do ośmiu procent, a więc jeśli weźmiemy pod uwagę obligacje, które rząd stara się nam wkręcić, dwa procent w skali roku, no to tutaj wygląda to bardzo obiecująco i jak widzicie, są to stosunkowo świeże inwestycje. Jak to? Przecież mamy trend spadkowy, a ty kupujesz? Tak, ponieważ zawsze jest tak, że mimo iż cały rynek spada i wszyscy wokoło krzyczą, że jest źle, zawsze znajdzie się ta perełka, która daje nam zarobić. Jeśli przyjrzycie się tej ostatniej kolumnie, to możecie tutaj zobaczyć efekty finalne każdej konkretnej pozycji. Jak widzicie, no niestety dominuje kolor czerwony. Ale to, co wspomniałem przed momentem, tak jak chirurg nie obawia się krwi, tak inwestor musi dobrze zarządzać swoimi pozycjami i liczyć się z tym, że niektóre z nich po prostu nie wyjdą. I dlatego też kluczowe jest to, żeby wiedzieć i rozumieć, o co chodzi w tym money management, czyli jak zarządzać własną pozycją. Nie tylko skupiać się na tym, jak kupić, po ile kupić, gdzie kupić, ale również zarządzać tą pozycją w momencie, kiedy ona się już realizuje. Wiem, że wygląda to bardzo na pracochłonne zajęcie, ale paradoksalnie, co zaraz Wam udowodnię, nie zajmuje to więcej jak godzinę w tygodniu.
Można też powiedzieć, kurde, przecież to może kiedyś się odbije. Zwróćcie uwagę, co by się wydarzyło w momencie, gdybym zdecydował się przetrzymywać te stratne pozycje. Dzięki temu, że mam określony z góry precyzyjnie limit stop, dobrze pracuję z money managementem, w sytuacji, kiedy cały rynek spadł o dwadzieścia procent, mój zysk nominalny to jest no, niedużo, bo jeden i dwa, ale w perspektywie całego rynku jest to zdecydowanie lepiej niż to, co mogła nam zaoferować jakakolwiek oferta, czy funduszy inwestycyjnych, czy jakiegoś tam, czy zasady kup i trzymaj. Prosty schemat. Tutaj widzicie jeszcze mniejszą czcionką zysk trzy i osiem, tak? To jest jakby suma wszystkich inwestycji, która no, przełożyła się finalnie na jeden i dwie dziesiąte procent, ponieważ różnie z tymi transakcjami było, było. Czasami pozycje pozwalały na to, żeby ma-, ładować tam maksymalną ilość kapitału. W innych sytuacjach, no, poprzez właśnie odpowiednie zarządzanie pozycją, ten kapitał był troszeczkę mniejszy. To, co mogę powiedzieć jeszcze o dwa tysiące piętnastym roku, no to, że większość tego okresu moje pieniądze niestety przeleżały na koncie, a nie uczestniczyły w grze. To, co należy również wziąć pod uwagę, to fakt dwóch bardzo fajnych inwestycji, które bardzo zdecydowanie podniosły całość jako in-, ilość zarobionego już kapitału z inwestycji. Jest to spółka Wawel, która dała nam trzydzieści dwa procent oraz ostatnia spółeczka, z którą no, co, co prawda kilka dni temu pożegnaliśmy się, spółka Sea Games plus sześćdziesiąt siedem procent. Co by było w momencie, gdybym zdecydował się trzymać te wszystkie pozycje do dnia dzisiejszego w zasa- na zasadzie takiego powiedzenia, że wierzę w fundamenty danych walorów. Zwróćcie uwagę, że na wię-, zdecydowanej większości, no niestety byśmy popłynęli. Dlatego tak kluczowe i namiętnie przeze mnie powtarzany money management jest bardzo istotnym elementem inwestycji. Cóż można powiedzieć o samej sytuacji rynkowej? Otóż od ponad czterech miesięcy podczas webinarów, które sukcesywnie publikuję w ramach podsumowań każdego miesiąca, informuję, że to, co dzieje się aktualnie na rynku i to, co, co rozgrywa się nawet w bieżącej sytuacji, było do przewidzenia kilka miesięcy wstecz. I nie na zasadzie złotej, czy tam tej kuli, którą Wam czasami pokazuję, tylko technicznie wypatrując sygnałów płynących z rynku. Jak wiecie, reprezentuję inwestorów z dziedziny technicznej, tak? Czyli to ten nurt, który pracuje z wykresami.
Efekty, którymi przed momentem się z Wami podzieliłem, pokazują, że jednak jest sens pracy z wykresami. I nawet kiedy wszyscy wokoło jakby już przygotowywali się do tak zwanego rajdu Świętego Mikołaja, ja trąbiłem najpierw, że istnieje duża szansa na to, że się pomylą, a następnie, kiedy usłyszeliśmy to, że obecnie wygląda sytuacja w taki sposób, w jaki wygląda, komunikowałem od kilku dobrych miesięcy, informując przy okazji omawiania każdego podsumowania miesiąca, które publikuję u siebie na kanale na YouTubie. I tak we wrześniu, w październiku, w listopadzie omawiałem, że zbliżyliśmy się do bardzo newralgicznego momentu na rynku. I to, co może się wydarzyć, statystycznie wygląda na to, że się wydarzy. Czyli jeśli się przebije do dołu, wtedy kolejny artykuł w, z mojej, na moim blogu się pojawił, że być może w pierwszej kolejności poziom tysiąc dwieście pięćdziesiąt, a może nawet chrzest Polski. Dla tych weteranów rynku, pamiętam, kiedy w dwa tysiące ósmym roku, w czasie tego najlepszego, w najlepsze, kiedy kryzys hulał u nas w najlepsze, większość inwestorów wypatrywało właśnie poziomu dziewięciuset sześćdziesięciu sześciu punktów jako chrztu Polski i mocnego wsparcia na rynku. Teraz wśród tych bardziej doświadczonych inwestorów te poziomy również zaczęły funkcjonować. A więc podsumowując już ten dwa tysiące piętnasty rok, bynajmniej nie był on dla nas jako inwestorów bardzo korzystny. No ale to jest naturalne. Na giełdzie są momenty zarówno mocnych wzrostów, jak i przesadnych spadków. Jeszcze jeden slajd odnośnie tego, co się dzieje aktualnie teraz. Zwróćcie uwagę, znowu ostatnie dwa, dwie, trzy sesje odczuliśmy pewien powiew świeżości. Dla już znawców rynku, którzy siedzą na wykresach, proszę zwrócić uwagę, że to też nie jest przypadkowe miejsce. I tak jak teraz mamy jakieś odreagowanie, tak samo kilka miesięcy temu odreagowywało na poziomie wyższym. A więc, mówiąc już po, ostatecznie, na dwoje babka wróżyła. Ale przejdźmy tymczasem do testu inwestora. To, co przygotowałem dla Was, ponieważ z tym zawodem, tak jak wspomniałem na początku, związane jest wiele obiekcji i legend, które niewiele mają wspólnego z rzeczywistością. Ale nim do tego dojdziemy, jeszcze jeden element, tak zwany procent składany. I wiem, już u większości z Was pojawiła się pewnie w głowie ta wizualizacja, o Jezu, przecież ja to znam, ja to wiem. Pokażę Wam dzisiaj praktyczny sposób wykorzystania procentu składanego u siebie w życiu. Ponieważ to, co Wam często ktoś stara się wmówić, coś Wam przedstawić, niestety dla większości z Was jest, może być poza zasięgiem.
Bo mamy zawsze ten, to jakieś lenistwo, coś nam zawróci głowę i wymyka się nam ta umiejętność. A jest prosty schemat. Jeśli coś roz-, wiesz, a nie korzystasz z tego, to znaczy, że nie wiesz. I właśnie dzięki dzisiejszemu testowi inwestora, po pierwsze, będziesz wiedział, czy faktycznie nadajesz się na inwestora i możesz nim być. Po drugie, zyskasz to, że nauczę Cię, w jaki sposób fizycznie i faktycznie wykorzystać ten procent składany na swoją korzyść. Czym jest procent składany? Z definicji nazywany jest ósmym cudem świata. Jest to nic innego jak sposób oprocentowania wkładu pieniężnego polegający na tym, że odsetki z danego okresu oprocentowania są doliczane do wkładu, czyli podlegają tak zwanej kapitalizacji i w ten sposób składają się na zysk wypracowany w okresie następnym. Czyli mówiąc najprościej, zastosowanie tej reguły daje mocne przyspieszenie wzrostu wartości kapitału. I tutaj na zamieszczonym slajdzie w tabelce widzicie taką wizualizację, co wydarzyłoby się, gdybyśmy zdecydowali się od dziś zainwestować tysiąc złotych w konto oprocentowane na dziesięć, piętnaście i dwadzieścia procent w perspektywie czterdziestu lat do przodu. Wiem, gdzie to jest te czterdzieści lat? Kiedy to minie? To mnie nie dotyczy. Otóż muszę Cię rozczarować, ponieważ czas mija, więc to dotyczy każdego z nas. Ale dziś pokażę Wam jeszcze czwarty element tej tabelki, o którym często uczą się dzieci w podstawówce w Stanach Zjednoczonych. Niestety u nas to wygląda troszeczkę inaczej, ale nim do tego dojdę, zwróćcie uwagę, że jeśli byśmy zainwestowali tysiąc złotych na lokatę, wiem, że takie nie istnieją, ale powiedzmy na konto oprocentowane w skali roku dziesięć procent i poddali te konto właśnie procentu składanemu, to po czterdziestu latach mielibyśmy odłożone tam trzydzieści cztery tysiące złotych. Czyli zwróćcie uwagę, że z nic nie robienia, ponieważ zainwestowaliśmy raz tysiąc złotych, po czterdziestu latach na takim koncie uzyskujemy trzydzieści cztery tysiące złotych. Gdybyśmy natomiast tą samą kwotę zainwestowali na konto oprocentowane piętnaście procent w skali roku, po już trzydziestu latach zbliżylibyśmy się do wyniku, które konto wcześniej dawało nam po czterdziestu latach inwestycji, a finalnie uzyskalibyśmy zysk stu trzydziestu trzech tysięcy i stu siedemdziesięciu czterech złotych.
A więc widzisz, że ten procent ma znaczenie. Co by się wydarzyło, gdybyśmy tą samą kwotę zainwestowali dwadzieścia, na konto oprocentowane dwadzieścia procent w skali roku? Po dwudziestu pięciu latach doszlibyśmy do poziomu, które dawało nam czterdzieści lat inwestycji na koncie dziesięć procent. Po trzydziestu latach zbliżylibyśmy się mniej więcej do konta oprocentowanego piętnaście procent w skali roku. Ostatecznie po czterdziestu latach mielibyśmy około pięciuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. A więc na pewno zgodzisz się ze mną, że to jest bardzo ciekawa, moż-, może nie tyle możliwość, ale taka koncepcja dodatkowej gotówki na czas emerytury. No ale dobra, gdzie te dwadzieścia procent? Gdzie można uzyskać te dwadzieścia procent? No, zdajesz sobie sprawę z tego, że nie ma takich kont. Oczywiście są inwestycje alternatywne, ale ich historia na pewno nie trwa dłużej jak trzy do pięciu lat. A potem jakoś to wszystko magicznie znika. Gdzie czterdzieści? Ale jak gadał mój wielki, albo w zasadzie mówił mój wielki nauczyciel Zbyszek, Paweł, mieliśmy socjalizm, potem kapitalizm i jedyny izm, jaki się ostał, to indywidualizm. To, co zaraz będę chciał Wam przedstawić w teście inwestora, to, że giełda to jest swego rodzaju umiejętność. I to od Was zależy, żeby stworzyć sobie takie narzędzie, które będzie nam generowało te piętnaście procent w skali roku. Pamiętam, jak moja babcia kiedyś mi opowiadała o tym, jak bawiły się kiedyś dzieci przed wojną. I to nie będzie antysemityzm, <laughs> ponieważ muszę tu powiedzieć o Żydach, o, o dziecku żydowskim i polskim. Kiedy siedziały wspólnie w piaskownicy, to zawsze było to niestety tak, że Polak, mały Polaczek był umazany w tym błocie i się bawił w najlepsze, układając babki. Żyd za to liczył patyczek do patyczka, poznając w ten sposób matematykę na poziomie klasy podstawowej. I to jest taka delikatna, ale ważna różnica. Ten jeden złoty dziennie na skali piętnastu procent, czyli tutaj ten czwarty element naszej tabelki, którą Wam prezentuję, to jest historia często powtarzana dzieciom do snu w Stanach Zjednoczonych. Mówi się tam o listonoszu, który gdzieś usłyszał informację, że jeśli będzie odkładał jednego dolara dziennie na konto oprocentowane w skali piętnastu procent, to po czterdziestu latach uzyska sześćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Zwróćcie uwagę, jeden dolar dziennie. W naszej perspektywie, kiedy mamy polską złotówkę, jedna złotóweczka dziennie. Jako nawyk.
Na pewno zgodzisz się ze mną, że zdecydowanie jest to łatwiej niż od razu odłożyć tysiąc i, i szukać jakiejś tej możliwości inwestycyjnej. Po prostu pierwszym Twoim zadaniem będzie wytworzenie sobie nawyku, żeby odkładać jedną złotówkę dziennie. Ten nawyk osiągniesz w granicach trzydziestu dni. Oczywiście, jeśli jesteś bardziej zamożny, stać się, to odkładaj i z dwa złote, pięć złotych. Nie ustawiaj się od razu na stówę, ponieważ często to jest tak jak osoba, która mając nadwagę zdecydowała się bardzo szybko zrzucić kilogramy. One oczywiście świetnie to wygląda przez pierwsze dwa tygodnie, kiedy dzień w dzień ostro trenują, a ostatecznie kończy się tym, że po trzech tygodniach odpuszczają. Łatwiej jest zaczynać od małych celów i w ten sposób zmierzać ku lepszemu. Jeden, jedna złotówka dziennie to jest to, co do tego momentu musisz wiedzieć i o czym pamiętać. Stwórz sobie ten nawyk, ponieważ z czasem on naprawdę wygeneruje Ci bardzo ciekawą możliwość, bardzo ciekawe możliwości inwestycyjne. I teraz obiecany test inwestora.